Nudy. Nudy, nudy. Wow! O! Wow!
Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
To są najnowsze Lucky Bloki ze Steal a Brainrot i co nam wypadnie? Uwaga, otwieramy go. Ło, co tu się dzieje? Ej, czy to będzie Spironiro? Nie, dostaliśmy Trigilini Watermelini. I z tych Lucky Bloków za Robuxy mamy szansę na mega mocne Brainroty. Dziś zamierzam zdobyć wszystkie te Brainroty oraz wypełnić całą bazę najdroższymi Lucky Blokami za 3000 Robuxów. One będą w każdym miejscu. Będzie tutaj, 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 tutaj i tutaj. I wszędzie, na górnych piętrach również, więc wypełnimy nimi całą bazę, wydamy na to chyba ponad 20 tysięcy Robuxów albo nawet 30 tysięcy, musicie to obejrzeć. A wszystko po to, żeby zdobyć tego najrzadszego pecika, który będzie nam dawał, no właśnie, ile nam będzie dawał. My już otworzyliśmy naszego pierwszego Lucky Blocka, ale spójrzcie, u Ptycha jest drugi, ten lepszy i on jest niebieski. Wiecie co, ja mu chyba tego Lucky Blocka wykradnę, także chodźmy czym prędzej do naszego sklepu. Kupmy sobie jakieś mega mocne rzeczy, takie jak jakiś kloner, wypełnienie i jeszcze głowa meduzy. O, to będzie mega mocne. Ptycho nie będzie miał szans, patrzcie na to. Na początku założę moją niewidzialność i podlecę do Ptycha. On ma zablokowaną bazę i myśli, że ja tam się nie dostanę, ale patrzcie.
O wow, ale mam super Lucky Blocka! On jest taki drogi, kosztował mnie 1000 Robuxów!
1000 Robuxów! Ale patrzcie, zaraz go straci, bo patrz, zostało tylko 40 sekund do odblokowania jego bazy. O nie, on poszedł do mojej bazy, ja muszę ją zablokować, bo jeszcze mi coś wykradnie! O, dobra, o.
Ej, chwila, chwila, ej, to też ma jakieś super brainroty, muszę mu jakoś wykraść!
Dobra. On myśli, że mi wykradnie, ale nie zna takich taktyk jak ja. Patrzcie na to, pyk! Stworzyłem mojego klona i teraz się z nim zamienię. O tak, i patrzcie na to. Robimy w tym momencie działko, specjalne działko, które postawimy w tym miejscu, ale najpierw przestraszyłem Ptycha. Ptycho, chodź do mnie, zobacz, jestem w twojej bazie.
Co?
<laughs>
Przecież widzę, że jesteś obok mojej bazy, czemu ty stoisz koło mojej bazy tutaj?
O, właśnie, żeby ci wykraść tego Lucky Blocka.
Ale przecież ty się nie ruszasz, ty głupi tojcie, o co ci chodzi?
Ej, czekaj, czy ty próbujesz? Nie, ty lamusie, tutaj jestem prawdziwy, chodź do mnie.
Co? O nie, to jesteś ty, ty mnie oszukałeś jakimś klonem!
<laughs> Dobra.
Ała!
O, dobra, weź, teraz cię zaczaruję meduzą i zabieramy.
Nie mogę się ruszać, zostaw mojego Lucky Blocka!
Let's go, nie wiesz, ale nam się udało, patrzcie na to, mamy Lucky Blocka.
Nie, nie, nie! Oddawaj mi go natychmiast! Dobra, Tojtek, może teraz ci się udało, ale jeszcze się na tobie zemszczę! A masz!
Ej, czekaj, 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 co to za brainrot tutaj idzie? On jest mój! Oh my god, oh my god, oh my god.
Co tam? Ej, czekaj, skąd ty masz Lucky Blocka.
Spadaj.
Oła!
Spadajcie, spadajcie stąd.
Nubek! Weź mu tego brainrota, weź mu tego brainrota!
On jest mój, on jest mój, on jest mój, on jest mój. Jest! Dobrze!
Kurczę, blaszka, jak ty mogłeś, Nubek, nie wziąć tego brainrota?
No sorry, nie trafiłem w niego, no.
Omega, dostałem Trenus Trero Turbo 3000. Bardzo dobrze, dzięki Nubek, że mi...
A wiesz co, ja też mam Lucky Block. Ej,
Nara, dobra, patrzcie teraz na to. Otworzymy sobie Lucky Blocka ptycha i zobaczymy, co będzie w środku. Uwaga, co to będzie za pecik? Tralalero tralala orka? Nie, czekaj. Wow, Tigro Ligre Frutoni.
Ej, chwila, chwila, czemu ty dostałeś takiego dobrego peta z mojego Lucky Blocka?
<laughs> To jest mój baniec,
To jest mój pecik!
Dobra.
nie ten, nie strzegłeś bazy zbyt mocno, chodź to.
A wiecie co? Ja też mam takiego Lucky Blocka, też niebieski mam taki.
Co?
Muszę sobie go otworzyć właśnie.
Niebieski, a ja już mam niebieski. Wiecie, jakiego teraz będę miał? Teraz będę miał czarnego za 3000 robuxów. O tak, kupujemy go. <laughs> O! Zobaczcie, mogę go sprzedać na przykład za 500 milionów? Co? On jest tyle warty? Dobra, przygotujcie się, widzowie, bo będziemy chcieli go...
Ej, Tojtek, a czy mogę zobaczyć go z bliska, bo chciałbym go tylko zobaczyć, jak on wygląda.
No jasne, jasne, zobacz sobie, zobacz sobie, no.
Naprawdę fajny kradnę go! Oddawaj mi tego Lucky Blocka!
Cicho, cicho.
<laughs> Czekaj, czekaj, zostaw, zostaw, nie robię, proszę!
<laughs> Ty debino, dostaniesz bana!
Nie! Kurde, w ostatniej sekundzie mi to zrobiłeś, czemu mi to zrobiłeś?
<laughs> Zablokuję, teraz nie dostaniecie się tutaj, a ja otwieram tego brainrocika i zobaczymy, co z niego wypadnie. Mam nadzieję, że ten najrzadszy pecik, proszę, niech on z tego wypadnie. Uwaga, co to będzie, co to będzie?
Czekaj,
O!
Co to jest?
czekaj, co to jest?
Tak! What?
Ej, co to? Tung Tung Sahur to jest? Co to?
Dostałem najlepszego pod.
Co to jest? Nigdy w życiu nie widziałem tego brainrota, Nubek!
Ja też, ale on jest sodelski.
On daje 2,5 miliona na sekundę!
O, dobra, Tojtek, wiesz co ci powiem? Twój brainrot jest mega słaby, ja sobie...
Nara. Nie wytrzymam, serio, mam tak mocnego. To jest najmocniejszy brainrot, jakiego miałem, słuchajcie. I dostałem go za pierwszym razem, a szansa na niego to było tylko 15% i kosztował aż 3000 robuxów. Ej, to ile my ich dostaniemy, jak wypełnimy całą bazę tych brainrotów? Dobra, ale my musimy zdobyć jeszcze inne brainroty. Tutaj mamy mistyczny, szczęśliwy blok i nie dostaliśmy jeszcze Spironiro Golubiro i Zebra Giraffe. Giraffe, zebra, nie wiem jak ona się nazywa. Więc musimy kupić te dwa lucky bloki i liczyć na to, że dostaniemy te pety, których jeszcze nie dostaliśmy. Proszę, niech nam to się uda. Uwaga, otwieramy, otwieramy. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Uwaga, jest! Mamy tego, którego nam brakowało.
Ej, jak ty to zrobiłeś, że ty masz kolejnego takiego peta?
Ale ty masz farta.
No słuchaj, mam mega szczęście i teraz muszę zdobyć jeszcze jednego, którego mi brakuje. Uwaga. Bum! Proszę, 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 niech będzie Spironiro Golubiro, Spironiro Golo.
To chyba albuz, a dobra. Kikilini,
Watermelini.
Wiesz co, Tojtek, skoro masz już może te dwa brainroty, to może sobie jednego wezmę, co ty na to?
watermilini. <laughs> No właśnie, po jednym byśmy mogli się zablać.
Ptyko.
O, ja na przykład tego sobie wezmę.
Upsy.
Nie, tego nie, to jest najdroższy mój brainrot obecnie. O masz!
O, no dobra, dobra.
Ej, wiecie, co ja mogę zrobić w tym momencie? Rebirfa?
Co?
Mam Cocofanto Elefanto i one z takimi rękami dziwnymi, krabowymi.
Kolejnego lepiej?
Ej, ale to jest bardzo dobry pecik, go nie trać na rebirfa, ty głupku!
Ej, dobra, ja otwieram kolejnego Lucky Blocka i co będzie z tego Lucky Blocka?
Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
A, proszę, Szpironiro Golubiro. No
To
Ej!
znowu.
tam znowu.
Ale słabiak, w takim razie go zabieram do siebie i będę miał fajnego pecika.
Znowu. Wiecie co, zabierajcie sobie. Ja chcę i tak wypełnić całą bazę moimi petami.
To ja też go biorę.
Bierzcie co chcecie, okej?
Potrzebuję miejsca, kurczę.
Bierzcie sobie wszystko co chcecie.
Co?
Serio, za darmo?
Serio.
Serio? A mogę wziąć tego najlepszego nawet?
Bierz co chcesz, ptycho. Ja mam dzisiaj plan na odcinek inny, więc czekaj, czekaj, czy będzie...
Okej.
O! Yes! Mamy Spironiro Golubiro!
Ej!
Brakowało nam go tylko. I
To jest mega głupi gołąb.
teraz będę musiał zdobyć orkę Tralalero La, bo jeszcze jej nam brakuje. Dostaliśmy Tigro, Tigrysa, jakiegoś dziwnego, ale spokojnie, bo zaraz weźmiemy sobie naszą orkę Tralalero Tralala, więc kupujemy sobie kolejne brainroty. Ej, pa, oni mi zabrali najdroższego
<laughs> Ja nie
Ej, ja bym chciał takiego
brainrota.
mogę.
jednego, ile bierzesz?
Jak?
Weź sobie następnego, no bo ktoś nam daje brainoty za darmo.
A masz jeszcze? No dobra.
Weźcie sobie ile możecie, weźcie sobie wszystkie brainroty, bo ja i tak
Ej, a mogę...
Wszystkie?
wypełnię całą bazę tymi tajemniczymi lucky blokami.
Dobra, kradnę wszystkie jak
Mhm.
Kurczę, ja też.
leci.
Dobra, ten Lucky Block jest niebieski, a wiecie co jeszcze jest niebieski? Wojanek, pi wojanka do białego ranka, pi wojanka do białego ranka. I takiego niebieskiego wojanka to my się właśnie w tym momencie napijemy, bo on da nam, mam nadzieję, szczęście na orkę. Uwaga, mhm.
Pij sobie tego wojanka, Tojtek, ale wiesz co, ja w tym momencie sobie tobie ukradnę tego pecika, co tutaj masz przed sobą.
Wow! Ej, dobra, powiem wam tak, widzowie, byłem na wakacjach i nie piłem długo wojanka, bo niestety to było za granicą, nie mogłem go wziąć, więc widzowie, wojanek, teraz się go napiłem po długiej, długiej przerwie i smakuje przepysznie, przepysznie smakuje ten wojanek.
<laughs> Bo wojanki są najpyszniejsze na świecie. Ej, co ty mi zrobiłeś? Kazałeś mi przecież zabierać te peciki.
Niebieskie wojanki smakują najlepiej, nie pomarańczowe, nie!
Żółte! Żółte, pomarańczowe są najlepsze na świecie! Ty się nie znasz! A teraz biorę twojego Spironino Golumbino.
Niebieskie, niebieskie najlepsze.
Pa, pa, pa.
A wy widzowie, wbijcie do żabki i sprawdźcie, którego wojanka wy lubicie. Niebieskiego czy pomarańczowego, bo wojanki już powinny z powrotem być w żabkach. Napiszcie, czy są u was w żabkach, a jeśli są, to najlepiej wziąć cały zapas wojanków na całe wakacje, całą zgrzewkę. Jak się spytacie sprzedawcy, to może wam sprzeda właśnie całą zgrzewkę, żeby był zapas na całe lato. Na wyjście na boisko, na wyjście do parku, na spacerek, czy nawet na wyjazd na wakacje. O tak, na przykład nad morze z wojankiem. Wyobraź sobie jechać nad morze z wojankiem. To jest chyba najlepsze, co może się wydarzyć.
A można tego Lucky Blocka sobie zabrać?
Nubek. Nubek, to jest akurat rzecz, której miałeś nie zabierać.
O, super.
A masz! O ty.
Kurczę, uciekam, uciekam,
Dobra, mam inny pomysł, patrz, co zrobię. Uwaga, zamrożę cię!
Nie ma, ej, nie mogę się ruszyć, nie tak się nie lubi, no.
Haha, i teraz, patrzcie, otwieram sobie tego Lucky Blocka i proszę o orkę! Orki z Majorki, proszę! Ej, czekaj.
Co to? Tygrys?
Nie!
A co to za tygrys
Ale.
Ej, Gacek, co ty tutaj robisz?
śmieszny?
Włamałeś mi się na serwer!
Przyniosłem prezent dla ciebie, przepraszam prezent, bo się nie widzieliśmy troszkę przecież, więc...
Co? Ale przecież to jest mój brainrot.
Co?
Haha, dobra, wiesz co, weź go sobie, bo tak czy siak ja mam plan dzisiaj wypełnić całą bazę tymi czarnymi brainrotami.
Żartowałem, idę sobie, pa.
Wyobraźcie sobie, ile będziemy zarabiać, jak będziemy mieć całą bazę tych brainrotów. Dobra, uwaga, pek, spróbujmy sobie coś zabrać.
Ale fajne losowanie! Ej, orkę masz!
Jest! Orka! What?
Ej, jak ona wygląda! Wygląda mega pięknie!
Orkalero Orkala się nazywa, czaisz?
Co jest?
Ej, szczerze, wygląda mega fajnie, ale to...
O cholera.
Ej, co?
<laughs> Dlaczego ja mam ci zabierać wszystkie brainroty?
Nie wiem.
Ej, nie, teraz już koniec.
A co się stało?
Nie zabierzecie żadnego kolejnego brainrota.
To ja...
A macie!
A! Co ty mi zrobiłeś?
Tylko tego.
Chyba że się dogadamy.
No bo czekaj!
Kto ma Cocofanto Elefanto?
Ja chyba nie mam, chyba ma Gacek.
Gacek?
Ja idę zobaczyć, czy mam. Może mam, zaraz zobaczę, zaraz wrócę.
A ty gdzie lecisz z tą orką?
Kurczę, no, mówiłem, że można blać.
Powiedziałem, że jest oferta. Czy ktoś ma Cocofanto Elefanto? O, ma.
Idę zobaczyć.
Ja mam, a co dasz mi w zamian?
No to tak. Ja go potrzebuję, żeby zrobić rebirfa, więc Gacuś, zamienimy się. I ja ci zabiorę Cocofanto, a ty zabierz mi tą orkę.
Okej.
Co ty na to?
Świetny, to jest świetny pomysł, dobra, robimy
Przecież
No i
tak.
to jest totalnie nieopłacalne dla ciebie, Tojtek, czemu ty to robisz?
let's go.
No właśnie.
Bo ja potrzebuję jej do rebirfa! O.
Aha, do rebirfa!
Aha.
Dobra, wejdź sobie, Gacek, i zabierz sobie tą orkę, bo ja za sekundę zrobię rebirfa i ją stracisz.
Dobra, już wchodzę.
My w ten sposób zarobiliśmy na rebirfa, którego bardzo mocno potrzebujemy. Patrzcie. O tak, a po tym rebirfie zrobimy sobie całą bazę. Ej, co ty robisz?
No chciałem ci ukraść kolejnego brainrota, ale mi zamknąłeś bazę!
Bo to już jest za późno, bo robię odrodzenie!
Nie! Nie! Co się stało z tym brainrotem, którego miałem w łapce?
<laughs> Haha, straciłeś go, a moja baza się powiększyła!
Nie!
Woohoo! Ej.
Ej, chwilę, chwilę, czy ty masz coraz więcej miejsc na brainroty i będziesz mógł zrobić ich więcej?
O. Ej, faktycznie, chyba tak. Słuchajcie, teraz zrobimy całą armię naszych brainrotów Lucky Blocków. Za aż 3000 robuxów. Każda sztuka tego Lucky Blocka będzie w mojej bazie.
O ja cię, przecież to kosztuje tyle robuxów!
<laughs> No wiadomo, a ja to wszystko wypełnię, patrzcie, wydaję kolejne 3000 robuxów, a zaraz będę wydawał jeszcze kolejne i jeszcze kolejne.
Bardzo dużo.
Patrzcie, mam już dwa, ale to jeszcze za mało, potrzebujemy więcej.
Wiesz co, Tojtek, trochę to zajmie, zanim wszystko wypełnisz.
No serio.
No trochę tak, bo ja tych miejsc tutaj mam bardzo dużo, na przykład patrzcie, tutaj jest pierwsze piętro, ale na górze jest całe kolejne.
Ej, ile tu jeszcze miejsc jest, ja cię.
Ej, serio, tutaj jest jeszcze więcej miejsc, to jest 2, 4, 6, 7 miejsc tutaj, a na
Dobra.
Bardzo dużo.
dole ile jest? 2, 4, 10, czyli 17, będę musiał kupić 17, stary, ja wydam z 50 tysięcy
No masz bardzo dużo tego miejsca.
O nie.
robuxów.
Ej, to jest mega dużo kasy.
To jest tak dużo.
To jest stary 70 tysięcy robuxów prawie.
Ej. Co? Czekaj, nie, niech ktoś policzy 17 razy
To jest mega dużo.
No czekaj.
3000.
Ale to nie jest 3000, tylko to jest 3700.
Ja mam za 3000.
3700,
Co?
Ja mam za 3000 te sekretne.
Ja mam za 3749.
Ej, a ja mam też za 3000.
Co?
Jakim cudem?
jak to
Ej, ty masz
Oddawaj moje pieniądze!
możliwe?
ty masz wyższą cenę.
Ej, bo ja nie mam
<laughs>
Co się dzieje?
VIPa, a wy macie VIPa?
Ej, może tak, dobra.
Ja nie mam VIPa.
Dobra, słuchajcie, ja już mam ich 2, 4, 5, 6 już mam ich, czajcie, już 6, ha, ha, ha.
O
To dużo jest bardzo.
Wow.
nie, mega dużo to jest.
No, nawet nie próbujcie mi ich wykradać, bo was walnę.
Jeszcze 11. Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Na razie ci nie ukradnę, może potem. <laughs>
Ile to jest?
No za późno.
Ile to jest 17 razy 3000?
To jest, już ci mówię.
To jest bardzo dużo, to jest 51 tysięcy.
No matematyk ptyś, co ty Ile?
51 tysięcy Robux! 51! 5, 1!
50! Ej, widzowie, wydamy na głupią grę 50 tysięcy robuxów.
No dobra.
A ile to jest pieniędzów?
To jest
A skąd ja mam
Ile to jest?
10.
wiedzieć?
Ile to jest? No wystarczy sprawdzić pakiet. 25 tysięcy robuxów jest za ile?
A już mówię.
Chyba coś koło 15 zł mi się wydaje.
Nie, no na pewno nie
15 zł.
Chyba więcej jeszcze.
25 tysięcy robuxów nie kosztuje 15 zł. Znacznie więcej. Ja wydam
A może?
No to...
50 tysięcy, więc dwa razy ten pakiet bym musiał kupić.
Ej, dobra, ty już masz na dole wszystko. O nie, jeszcze jedno tylko.
O ja, za mocno to
I jeszcze
Ej, dobra,
jest.
jeden.
to mi przeliczyło, że to jest około 2000 zł.
O! Czekaj, 50 tysięcy czy 25 tysięcy?
Nie, to jest niemożliwe.
50 tysięcy pokazuje mi, że to jest 2000 zł.
<laughs> No dobra, czyli 2000 będzie wydane na ten <laughs> odcinek, widzowie, zostawcie łapeczkę. Pierwszy level już mamy.
To bardzo dużo.
Ej, a ty czego tutaj szukasz?
Bardzo.
Nara! Nie ma dostępu.
Ej, ja tylko patrzę, ja jestem gapiem.
Ja też chciałem
A
Ja się
oglądać.
teraz idę na górę, bo jeszcze muszę wypełnić całą górną bazę.
gapię.
O mega! A przez to, że zrobiłem rebirfa, to jeszcze dodatkowe miejsce mi przyszło.
Bardzo.
Czyli w sumie, jakbym nie zrobił tego rebirfa, to bym zaoszczędził 3000 robuxów. Ale już powiem wam, widzowie,
Omega.
Dobra, ale duży
co tam.
Bardzo.
opening będzie zaraz.
I kolejne 3000 robuxów, i kolejne! O mega, ile tego jest? <gasps> Dobra.
Przecież to będzie tyle tych lucky bloków, że to jest szok.
To będzie cała baza Lucky Blocków
No serio.
Aż się napiję wojanka pomarańczowego najlepszego.
boków! I wojanka do białego ranka.
Napis, napis.
Widzowie, każdy jeden wojanek to jeden lucky block. <laughs> Haha, co? Ej.
Co
Oj, lepiej nie,
Co?
ty mówisz?
Bym
O
bo nie dużo
musiał
nie.
bardzo.
miliony tych lucky blocków kupić, słuchajcie.
No to prawda.
Serio.
Dobra, ale spokojnie, weźmiemy sobie jeszcze tutaj jednego i jeszcze zostały nam 3 miejsca ostatnie na nasze sekretne lucky
3 ostatnie miejsca.
O nie.
bloki. Oh my god, zostały 2 miejsca. Ostatnie 2
O nie, to jest no.
Ej, a może dasz nam otworzyć po jednym, co?
miejsca. Otworzyć?
Chyba nie da.
Nie, ja wszystkie otworzę, ale wpuszczę was, żebyście widzieli. Dobra, został
O, dobra.
A, dzięki.
ostatni i będzie cała baza wypełniona.
Ostatni!
O, ja cię kręcę, już się nie mogę doczekać. Uwaga, boom, mamy
Ej,
O
go!
dobra, to jest za mocne, to jest za mocne,
nie, co to się dzieje?
Ej,
serio.
Serio.
to jest ultra za mocne, słuchajcie, mamy tutaj wszystko. Dobra, słuchajcie, mogę wam pozwolić wejść do bazy, żeby oglądać opening, co wy na to?
Dobrze, ja jestem za.
Tak, chcemy, chcemy.
No to zapraszam, w takim razie zobaczcie.
Ej, Tojtek,
Dzięki.
To...
a który byś chciał dropnąć tego takiego tung-tunga szkieleta?
No hopie, wiadomo, że tung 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 sahur, to jest...
Ej, dobra, obstawiamy ile dropną.
<laughs>
Ja uważam, że dropnie 4.
Ja myślę, że z 3.
A ja myślę, że zero.
Ja myślę, że dwa.
Ja wy widzowie, ile myślicie?
Dobra, zobaczymy.
Dobra widzowie, a teraz robimy opening całej bazy wypełnionej tymi czarnymi lucky blokami. Oh my
Otwieramy!
O ja, dawaj, dawaj.
god, dobra, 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 zaczynamy od tego. Uwaga, co nam wypadnie?
Uwaga, uwaga.
To potem.
Bam! Leci, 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 leci. Ej, ten
A!
Oj.
gorszy, ile on daje? Ej, tak dużo.
350 koła!
Sekretny jakiś.
A to dużo chyba, co?
O, to jest sekret. Ej, wiecie, że to jest w ogóle mój pierwszy sekretny?
Co ty mówisz?
Nie, przecież tamten też był sekretem.
O ja.
A no to tamten też był pierwszy mój sekretny.
Aha.
Let's go!
Tak.
Dobra, idziemy dalej w takim razie. Teraz bierzemy Lucky Block kolejny. Proszę tego Tung Tunga, proszę tego Tung Tunga!
Uwaga, czy będzie tung tung i...
Hotspot, hotspot, jest!
Jest!
Będzie tak dużo.
Hotspot! Hotspot!
Już w drugim był tung tung!
Jaki mega mocny, o ja.
Ej, dobra, patrzcie, ile on daje.
Ale to nie jest Tung Tung, to jest hotspot, pot, pot, hotspot.
No dobra, to jest hotspot, ale zobaczcie, on daje aż 10 razy więcej prawie, no to 7 razy więcej.
Ej, on jest milion razy lepszy od tego.
On jest mega mocny.
Dobra, a w kolejnym będzie coś mocnego, ale jak wypiję wojanka. No dobra, to co?
O właśnie, bo wojanek szczęście daje.
Dawaj!
Bierzemy wojanka.
Pij wojanka i otwieraj jaki bloka.
Pij wojanka do białego ranka. Wy też możecie pić wojanka do białego ranka, ponieważ wojanki są dostępne w żabkach i powinny...
A zróbmy wojankowe zdrówko.
Ej, wojankowe zdrówko, widzowie, jak macie wojanka, to zbijmy się teraz wojankiem.
Wojankowe zdrówko.
Na 3, 4, uwaga. 3, 4, wojankowe
3, 4!
I wojankowe
zdrówko!
I
Pow!
zdrówko.
pijemy do dna tego wojaneczka!
Pijemy, pijemy wojaneczka. I otwieramy zaraz Lucky Blocka.
Ej, dobra, zdrówko wojankowe, widzowie, wbijajcie do żabek, żeby zrobić wojankowe zdrówko! Z wojankiem, pij wojanka do białego ranka. No dobra, a my przygotujmy się, bo
Otwieramy, otwieramy.
Otwieramy dalej!
to będzie mega grube, uwaga, co będzie kolejne?
Ajajaj.
A,
Ej, ten
Aj!
jest jeden ten.
gorszy.
Było blisko, szkoda.
Ale wiecie, że ten gorszy i tak daje 350 tysięcy, jakby
To jest mega dużo, Tojtek.
No, tak mega mocny jest.
To jest ultra dużo. Dobra, kto ma niebieską żyrafę, ten będzie mógł dostać jednego tego hotspota.
O.
Jak to niebieską żyrafę?
Niebieską żyrafę? Co to masz?
Idę zobaczyć.
Potrzebuję niebiańska żyrafa, sorry, niebiańska żyrafa.
Już biegnę, już biegnę.
Co to jest?
Mhm.
Jest coś takiego w ogóle, ja nie wiem.
Czekaj, niebiańska żyrafa nie wypada z tego? Nie, chyba nie. Dobra, słuchajcie, otwieram kolejnego.
Dawaj, dawaj!
Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? To...
Wow,
Nie.
O ja.
niestety.
Proszę o hotspot, hotspot, pot, pot, hotspot.
Żeby był hotspot.
Hop, hop, hop.
Okej, proszę, proszę, niech będzie o... Nie, znowu
Nie. Czyli
No nie, znowu.
ten! Jak...
z 5 dropnął ci tylko jeden.
Nie wytrzymam, ja tak bardzo chcę
No właśnie.
Ale Tojtek, a co ty na to, żeby na przykład jeśli widzowie zostawią komentarz, to komuś rozdasz jednego takiego secreta?
tego hotspot. To...
Co ty na to?
O ja.
Ej, tylko muszą nick zostawić i się włamać do mnie na serwer. Nie wiem, czy to się uda.
<laughs>
Ej, dobra, to Tortugini Dragon Frutini po raz kolejny.
No znowu on, czemu go tyle jest?
O ja, bardzo dużo ich jest, no.
Otwieram kolejnego, otwieram kolejnego. Proszę, następne, proszę. O!
Nie!
Nie!
O, tak blisko.
Ja cię!
Ale nie fart, masz
No.
Ej, jakby, no wiecie, on mi siadł za pierwszym razem w ogóle, jak otwierałem pierwszego tego Lucky
tylko jednego.
O
Blocka.
Nie!
Co jest,
ja.
Nie wytrzymam, no, ale ja mówiłem, że dostanę 3, nie?
no?
Obstawiałem 3.
Ja mówiłem, że 4.
Jest.
Aha, a teraz...
Hej.
O nie, tak
O!
No nie!
blisko, tak blisko.
Come on!
Mega mała szansa jest na niego.
To jest aż tak ciężkie, żeby to dostać?
Uwaga!
Mega ciężkie musi być.
Nie wiem.
Jest!
Yes, let's go!
Jest!
Już drugi hotspot!
Hotspot! Hotspot, pot, pot, hotspot! Ej, ale mocarna baza.
Ej, dobra, czyli teraz mamy 1 na 5 dropi, czyli teraz dropnie tylko jeden?
No, mam nadzieję, że więcej.
Zobaczymy, zobaczymy.
Otwieramy tutaj kolejne pięterko. Prrr. Okej, lecimy, lecimy, lecimy.
Niech będzie hotspot i... O, niestety nie
O
Nie, dobra, następny,
ma.
nie.
następny, proszę, coś mocnego! Hotspot, hotspot!
Nie, niestety
A, tak
Ajajaj.
nie.
blisko było.
A może to po prostu trzeba się napić pomarańczowego wojanka, czekaj.
Ej,
No właśnie.
Ej, spróbuj.
musisz to spróbować.
Ja to wszystko robiłem źle, a wy macie wojanka przy sobie, to wy też musicie się napić wojanka.
Ja mam pomarańczowego, właśnie się napiję.
O, ja też sobie wezmę pomarańczowego,
Ja was otwieram.
A ja niebieskiego.
okej. Otwieramy sobie wojanka i pijemy pomarańczowego, żeby mieć szczęście w kolejnych lucky blokach. Uwaga!
Dobra, teraz na pewno musi więcej dropnąć.
Pijemy na raz, dwa, trzy!
O!
Pijemy.
Dobra, najlepszy smak.
Przepyszny.
Teraz nam się uda. Uwaga! Czy będzie hotspot?
Dawaj. Hotspot, hotspot,
To będzie, to
Hotspot!
hotspot
będzie.
Tak, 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 tak,
Hotspot!
i...
będzie! Jest!
Nie!
Nie!
Nie, no
Nie, tak blisko, no.
Ja! Ej, serio, czy moja przepowiednia się sprawi, że będzie 3?
No, aby się nie sprawiła.
Trzeba się sprawdzić, zobaczymy.
Aby było 4.
Oby było 4! Oby było 3!
O nie.
O nie.
No zostały tylko 3!
Niestety mała szansa, żeby było więcej.
Tylko 3 zostały, nie wytrzymam!
no serio, pecha
O nie, no
Hotspot!
masz troszkę.
zobaczymy, zobaczymy.
Hotspot, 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 proszę, hot!
I no i ja cię
No
Nie!
no.
nie.
Ostatnie dwie, nie? Ostatnie dwie szanse.
O nie, proszę, proszę, żeby było.
O, proszę, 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 proszę. Uwaga!
Dawaj, lecisz, lecisz.
Hotspot! Hotspot!
No.
Nie, co?
Nie, no co?
No nie, ostatnia szansa.
Nie wierzę w to.
Całe piętro jest tych sekretów.
Masz takiego niefarta, stary.
Dobra, teraz będzie, zobaczysz, ostatni to jest.
Dobra, dobra. Ostatnie, ostatnie, no musi być, musi być!
Ostatni.
I
O, omg.
Nie, no całe piętro tych jest.
ale lipa.
Ja nie mogę, ale to i tak, ja mam tego hotspota jednego, to może się jakoś wymienimy, żebyś mógł sobie otworzyć jeszcze więcej tych lucky bloków.
Eee, no, w sumie to ja go bym bardzo potrzebował, to mogę ci oddać kilka tych, okej?
Mi się zdaje, że ja bym chciał od ciebie 4 takie różowiutkie.
<laughs> 4 za jednego? No dobra, w sumie możemy się wymienić, a i wtedy będę miał
4 minuty.
Dobra, to kradnę ci!
3 hotspody. Ja cię kręcę, dobra.
O nie.
Powodzenia w takim razie, ale ja już mam 17 miliardów, zaraz będę mógł robić kolejne odrodzenie. Okej, zabrałeś już 3 chyba, co nie?
2, teraz zabieram trzeciego i możesz dopiero wziąć tego hotspocika ode mnie.
O, dobra, hotspot, dawaj mi hotspota. Ej, ale ty mi jeszcze zabrałeś Trenzuro Turbo, ej.
Co? Ja go wcale nie zabrałem, ty gadasz głupoty jakieś.
O nie.
Dobra, kradnę już tego. Hotspot, dawaj mnie go, on jest
Ej, dobra
Dawaj, dawaj, dawaj.
mój.
Tojtek, ale może otworzysz jeszcze 2 lucky bloki i zobaczysz, czy ci dropnie kolejny hotspot.
Aha. Ej, dobra, ostatnie, ostatnie, ostatnie dwa lucky bloki tutaj, patrzcie, może będą akurat hotspoty.
<laughs>
Ej, gdyby cała baza była wypełniona hotspotami.
Ej, za mocne.
To by było za mocne,
O,
O nie, mega
serio.
widzowie, dobra, może coś takiego byśmy zrobili, ale jakbyście zostawili, ile łapek za coś takiego?
mocno było.
15 tysięcy!
15 tysięcy?
Tak.
15 to mało chyba.
To trochę mało, 20 tysięcy.
20 tysięcy?
20 minimum.
20 tysięcy i może wypełniamy całą bazę tymi hotspotami.
To jest dobry pomysł.
Ale to będzie bardzo ciężkie, bo sami widzicie,
O nie.
Ciekawe, ile lucky bloków trzeba będzie otworzyć.
jaka jest mała na to szansa. No pewnie, nie wiem, no trzeba będzie dać z 200 tysięcy robuxów na to pewnie.
Pewnie tak.
Nie, tak dużo.
Oh my god. Dobra, lucky block otwieramy.
Hotspot, hotspot!
Come on, come on, hotspot, hotspot,
Chodź, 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 chodź.
Teraz musi być, I
hotspot, hotspot, hotspot.
Hotspot i...
nie!
Nie!
No tak, blisko.
Nie.
Dobra, jeszcze tutaj, proszę, tu.
Dobra, dobra, żeby był hotspot i...
Hotspot,
Abracadabra i
Musi być,
hotspot!
proszę!
musi być.
Jest!
Jest, jest, jest!
Jest,
Mamy!
Dobra!
zwycięstwo!
Mamy hotspot!
Bo to ja zaklęcie rzuciłem temu.
Ej, super, to oznacza, że mamy, uwaga, uwaga, aż 4 hotspoty.
4!
I zobaczcie, ile one nam zarabiają, jaka potężna ilość
O nie.
Ej, dobra, one
mamony!
Mega dużo.
zarabiają mega dużo.
Jestem ciekaw, co by się stało, gdybyśmy weszli na serwer publiczny. Okej, słuchajcie, wchodzimy na publiczny serwer. Ej, jestem uwięziony, nie! Opuszczam, opuszczam. <laughs> Ej, w sekundę musiałem opuścić, bo tam było za grubo.
Dobra, wbiłem do ciebie to i to.
Oh my god, co tu się dzieje?
Ja to tutaj.
Co tu się dzieje?
Co to są za brainroty?
Dobra, czy ktoś tutaj jeszcze mieszka?
To właśnie.
Zobacz. Ej, tutaj, a to jest ptysia baza.
To jestem ja.
Ej, dobra, czy ktoś
<laughs>
O nie.
tutaj zobaczy? Zobaczcie, jakie potężne brainroty. Ciekawe, czy będą chcieli mnie okraść.
O mega, ty masz całą armię,
O nie, już ktoś próbuje mnie okraść. A
O nie, trzeba
stary, całą armię.
masz!
uważać.
Nara, 4 sekundy zostały. Nie, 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 nie. Jakby co, to musicie mnie
Blokuj
O nie.
chronić. O mega!
bazę, blokuj bazę.
Kolejny! Dobra, blokada bazy. Jest!
Blokada, blokada.
<laughs> Ej, ciekawe jak długo byś przetrwał, co?
Ale tu się dzieje.
Broniąc się.
No właśnie.
Ej, serio, ja bym musiał dosłownie cały czas się bronić, żeby tutaj przetrwać.
Stary, każdy chce ci ukraść tego brainrota, zobacz tylko na to.
Czekaj, wszyscy tutaj teraz przychodzą, pa! Jest jedna osoba, jest druga, a w dodatku zbagowały się brainroty, co tu się odwala?
Stary, nie wiem, ale niektóre są mega dziwne.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Ej, ktoś mi coś kradnie!
<laughs> No tutaj musisz uważać, bo tutaj wszyscy coś kradną. Patrzcie, cała baza na górze też jest uzupełniona sekretami. Ej, czekaj, mam całą bazę sekretów w tym momencie?
O nie.
No i faktycznie.
Jak to możliwe? O nie.
Co jest?
<laughs> Hotspot! Chyba w tym momencie mam najbogatszą bazę ever, co nie? I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.